Witam raz jeszcze w Okopowych Zasadach, miejscu, w którym nieprofesjonalnie omawiamy zasady do dziesiątej edycji. Dzisiaj robimy sobie przerwę od skupiania się tylko i wyłącznie na Gwardii. Ruszymy coś, co równie mało ludzi interesuje, czyli Krucjatę, a mianowicie najnowszą e, kampanię, najnowszą książkę, najnowszy dodatek do Krucjaty, czyli Nachmund Gauntlet. Jest to już e, trzecia edycja, trzecia kampania do Krucjaty. Pierwszą z nich było Tyrannic War, drugą była Pariah Nexus, teraz Nachmund Gauntlet, opisujący starcia Imperium przede wszystkim z Chaosem. Skupimy się na bardzo minimalistycznym przeglądzie zasad z tej książki. Zobaczymy sobie, co ta książka wprowadza. O fluffie mówić będziemy raczej mało, ale jeśli chcecie, drodzy widzowie, osobny film o fluffie może być zrobiony, tylko po prostu wyraźcie taką, takie życzenie. I tak to będziemy pewnie omawiać na podcaście w bardziej szerszym, luźnej formie. Spis treści, dla tych, którzy potrzebują dokładnych informacji, ile stron jest czego. Oczywiście fluffu jest całkiem sporo. Typowy fluff typowej kampanii Games Workshop, czyli dużo się dzieje, nie ma konsekwencji zbytnich, a przynajmniej te konsekwencje przez długi okres czasu się nie pojawią. Kilka bardzo fajnych e, pełnostronicowych artów, nowych artów, kilka starych artów, kilka nowych rzeczy. Sporo o Night Lordsach, gdyż oni biorą tutaj bardzo czynny udział w tej kampanii. I potem przechodzimy do generycznych zasad Krucjaty. To są zasady, które można znaleźć, jeśli dobrze się orientuję, na koniec e, głównego podręcznika. Które są chyba nawet dostępne ogólnie w internecie za darmo. E, czyli po prostu te podstawowe rekwizycje, które występują co kampanię, opis tego, jak się zakłada armię do Krucjaty i tak dalej, i tak dalej. Battle Scary, które też zawsze niestety są takie same. O tym, jak jednostki awansują, tutaj mamy opis, tutaj weapon, weapon modification, które też zawsze jest takie same. I potem przechodzimy do faktycznej nowej rzeczy, The Sanguine Terra War. Tak się nazywa ten komplet misji. Wprowadza on trzy główne nowości. Po pierwsze, wprowadza on Mighty Champions, to są specjalne zasady dla epickich bohaterów. Wprowadzają specjalny rozsta- specjalny, specjalną formę rozstawienia, która jest obecna w tej książce. I też wprowadzają Surgical Deep Strike. Jest to specjalny też rodzaj Deep Strike'u, oczywiście dostępny tylko i wyłącznie, gdy gra się w tym trybie kampanii, gdyż dużo umiejętności, które są w tej książce, wspiera ten zestaw umiejętności. Gdy istotne rzeczy wychodzą, wyjdą, będę wspominał, gdy będziemy sobie przeglądać, przekartkowywać tą książkę. Kampania sama z siebie może nie narzuca, ale jednak przede wszystkim sugeruje podział na trzy drużyny: Guardians, Despoilers, Marauders, oczywiście Imperium, Chaos i wszystko inne.
Choć fun fact, we fluffie tego, tej książki, na przykład Ligi Wotanu są w tych obu grupach. Czyli w teorii, jeśli macie dużą liczbę graczy, dużą liczbę wota-, graczy Wotanów, nie wiecie, co z nimi zrobić, możecie ich albo dać do jednej grupy, albo właśnie podzielić jakkolwiek. No, ale prawdopodobnie nie do tych Despoilers są tacy ci najbardziej źli w tym wszystkim. W tej kampanii, w zależności od rozmiaru e, gry, zwycięzca będzie otrzymywał punkty kontroli. O, tu jest. Tu jest dokładna tabelka. Jeśli to może nie tyle są punkty kontroli, co tam battle pointy, które potem przeradzają się na punkty kontroli. No w ten sposób, że oczywiście mamy ten podział drużynowy, załóżmy gracz Imperium wygrał, gracz Chaosu e, przegrał, więc gracz Imperium wyznacza sobie dwa miejsca z czterech, w których, o, szukam, a przepraszam, nie, nie ma mapki, nie ma mapki w takiej małej formie, to spójrzmy sobie na to. E, wyzn-, przeznacz, przeznacza te punkty w jednej z czterech, do jednej z tych czterech lokalizacji i co etap kampanii, których tam może być nieskończenie tyle, ile sobie mistrz gry tej kampanii wyznaczy, tak długie jak mistrz gry sobie wyznaczy, są przydzielane punkty kontroli, w zależności kto miał najwięcej. To znowu jest osobna tabelka. Osoba, która miała najwięcej, no, oczywiście to jest podział na trzy fazy, ale jest sugestia, że można sobie robić na większe, na większą ilość faz. Oso-, ta drużyna, która przeznaczyła najwięcej punktów e, zwycięstwa, e, tych battle pointów w danej lokalizacji, otrzymuje trzy punkty kontroli. I oto oczywiście zaznaczamy na mapce. Do książki dołączona jest taka duża składana z fajnego takiego e, gładkiego e, papieru, gdzie możemy sobie to na większym formacie, możemy sobie powiesić w naszym e, pokoju, w którym sali, w której prowadzimy sobie rozgrywki, żeby każdy miał podgląd, jak wygląda aktualna sytuacja. Jedyne, co to może właśnie brakuje tego, ile aktualnie jest przeznaczonych punk-, tych punktów zwycięstwa. Bo jest miejsce na punkty kontroli, ale nie ma miejsca na punkty, e, tych punkty bitwy. I gracz, który prowadził daną rozgrywkę, przeznacza wszystkie swoje punkty do jednej lokalizacji. To nie muszą być same lokalizacje, w sensie gracz Imperium mógł przeznaczyć sobie dwa punkty na przykład właśnie na Emperor's Void, e, Grand, e, Emperor's Voice Grand Battery, a gracz Chaosu mógł sobie przeznaczyć na Prefectus Bastion. Myk jest tylko taki, że wszystkie punkty musiały pójść e, do jednego miejsca danego gracza. E, Po tym, na, e, po tych punktach, które w rezultacie dają kolejne punkty, e, jeśli gracze, e, jeśli drużyna będzie miała tych trzech punkty kontroli, to przejmuje kontrolę nad danym, e, danym tym asetem, danym miejscem, co też daje premię już w faktycznych rozgrywkach. Co więcej, na koniec całej kampanii, w zależności od e, wartości kontroli, może przybliżę, żeby było lepiej widać, bo i tak widzę, że glare jest spory. O.
W zależności od tego, jak bardzo kontroluje dane miejsce, też zyskuje e, duże punkty zwycięstwa. No i na koniec e, całej kampanii ta osoba, która kontroluje najwięcej, e, ma najwięcej tych punktów zwycięstwa, ta osoba, ta grupa wygrywa. E, tu mamy dalszy opis po prostu, jak przebiega kampania. I właśnie Strategic Goals. W tej kampanii każda drużyna w tajemnicy wybiera jeden e, strategiczny cel dla siebie. Bardzo upraszczając, to jest e, bardzo mocna kontrola jednego punktu, kontrola całego stołu, w sensie kontrola jakby przynajmniej trochę każdej lokalizacji i to po prostu jeszcze bardziej zwiększa tą e, kontrolę. E, nie można każdego wybrać, ponieważ trzy z nich zawsze są w zależności od drużyny, która brała udział. Wiadomo, Guardianie mają defensywne, despoilerzy mają ofensywne, maruderzy mają oportunistyczne. I dla każdej fazy kampanii te cele są odrobinkę różne, czasami nawet powoduje utratę kontro kontroli pierwszej, drugiej, trzeciej. Mighty Heroes, Mighty Champions, przepraszam. Normalnie w Krucjacie nie można, znaczy, przepraszam, normalnie w Krucjacie epiccy bohaterowie nie mogą w żaden sposób levelować. Jest wiele ulepszeń Krucjaty, epiccy bohaterowie nie mają do nich w ogóle dostępu. Tu jest pewien wyjątek od tego. Mistrz kampanii, mistrz gry, będę raczej mówił o nim mistrz gry niż mistrz kampanii, jednego z epickich bohaterów danej, danego gracza, danej armii, może właśnie uczynić tym Mighty Champion i dać mu dodatkową umiejętność. I są to bardzo różne umiejętności, generalnie mające interakcję z korowymi zasadami Krucjaty. To jest na przykład dodatkowy blessing, przerzuty testów out of action, ignorowanie battle scarów, dowolny battle trait na oddział, w którym jest ten bohater lub sam ten bohater po prostu ma, lub też prawdopodobnie najpotężniejszy, czyli Logis- Logistical Champions. Jeśli epicki, epicki bohater był na stole, to do, dostajemy podwójnie victory bonus. Jasne. Dodatkowa rekwizycja to nie jest, nie jest dużo, ale istnieją, nie czytałem każdej misji tutaj, ale istnieją pewne misje, których victory bonus jest bardzo, bardzo popsuty, bo to jest w stylu każda jednostka dostaje po dwa doświadczenia. Bardzo upraszczając. Więc nagle cała armia plus cztery doświadczenia, no to jest potężna umiejętność. Nie ma tutaj wątpliwości. Więc są to sporo umiejętności dla naszych epickich bohaterów. Ja jestem przeciwny temu, ja nie używam epickich bohaterów w swoich rozpiskach.
Otwarcie blokuje używanie epickich bohaterów w swojej kampanii, choć gdy będziemy pierwszy raz przynajmniej grać na tym, na tym rozszerzeniu, to na epickich bohaterów pozwolę, zobaczę, jak to będzie wyglądać na naszym stole. Crusade Badges są to, powiedzmy, osiągnięcia w danej krucjacie. Niestety nie ma arkusza, gdzie można sobie to łatwo skanować i wydrukować. Nie ma dostępnego P D F-a, skąd możemy sobie wydrukować, więc możemy sobie tylko dopisać, że o, jesteśmy Guardian Adepts. Z takim osiągnięciem skończyliśmy tę kampanię. Battle Traity. Battle Traity tym razem są następujące. Przeczytam kategorię, nie będę czytał konkretnych traitów, chyba że pamiętam, że z jakiegoś powodu jest bardzo fajne. Pierwsza z nich to kategoria Monstery i Vehicle, bez żadnego wykluczania, jeśli chodzi o charakterów, więc Tank Commander może brać te cechy. Talizmanik jest bardzo interesujący, zwłaszcza tak dla gwardii, gdyż gwardia ma możliwość zastępowania battle traitów dość, dość łatwe. Więc w teorii na wstępie możemy sobie ten wziąć, albo jak wylosujemy ten, ten przyjąć. No i panie, Mark for Greatness daje pięć doświadczenia, to jest bardzo dużo. Titan Slayer też oczywiście taki trochę wymagany dla Monster i Vehicli, no bo mamy przerzuty hit rolli przeciwko właśnie monsterom vehiklom, przerzuty pełne hit rolli, e, przerzuty jedynek, gdy monster vehicle, przerzuty pełne, gdy atakujemy tytaniczne, więc Knighty, chowajcie się. Pozostałe już nie są takie imponujące. Unrelenting jest ciekawy, możemy przechodzić przez teren, ale z ryzykiem Battle Shocka. Tak samo Reinforced Armor zmniejsza A P ataków o jeden. Infantry też nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o charakterów, więc to są też traity, które będą brali nasi charakterowie. Co mnie trochę zasmuca, to e, Feel No Pain na pięć plus jest tylko raz na grę, ale mamy dwie bardzo fajne umiejętności. Jest dużo umiejętności, które deklarujemy, zamiast takich, które są stałą premią. E, lub mają interakcję z akcjami, o czym e, później lub wcześniej, w zależności jak edytujący Max postanowił to skleić. E, bo Temple, Tempered in Battle pozwala nam w naszej command fazie stwierdzić, czy dana jednostka będzie mogła strzelać i szarżować, strzelać, szarżować i wykonywać akcje po tym, jak wyszła z walki wręcz, więc to myślę, że jest bardzo interesująca umiejętność. Tak samo jedna z tych cech za re-, wydanie rekwizycji, więc to jeszcze dodatkowy wydatek jest, daje nam e, umiejętność Deep Strike'u na dowolnym oddziale infantry. Nie wiem, jaki oddział miałby z tego największy korzyst-, pożytek. Prawdopodobnie jakiś potężny oddział strzelający, który domyślnie nie ma inf-, e, Deep Strike'a. Więc Hellblasterzy Space Marinesów. Ogryny byłyby ciekawe z Deep Strike'iem, no bo no dobra, po prostu musi udać szarż na dziewięć cali, żeby było zabawnie.
Ale biorąc pod uwagę koszt, ten koszt w rekwizycji, to nie jest aż taka potężna umiejętność. Potem mamy trzy cechy dla jednostek konnych, bo jak inaczej tłumaczyć mounted, z czego oczywiście Cavalry Outriders prawdopodobnie jest najpotężniejsze, Scout sześć jest bardzo przydatny, no bo to jest rzecz, którą możemy zareagować na to, jak wiemy, czy jesteśmy pierwsi, czy możemy agresywnie wystawiać konnicę i jeśli nie jesteśmy pierwsi, no dobra, ją, jeśli jesteśmy pierwsi, no to przejść dalej do przodu i prawdopodobnie już w pierwszym ruchu, w pierwszej turze jest duża szansa na szarżę. Coś, nowe, no, coś nowego to osobna tabelka dla jetpacków, też oczywiście związana z mobilnością, jak również powrotem do Deep Strike'u, wyjściem z Deep Strike'u. Tabelka dla bestii też jest coś całkiem nowego. Plus jeden do Toughnessa brzmi niebezpiecznie, przyznam. Tak samo jak przerzuty szarży. I dla dowolnej jednostki, ale tu jest wzmianka o tym, to zwykle ma interakcję z Deep Strike'iem, więc to tak naprawdę dla jednostek z Deep Strike'iem w jakiś sposób. No i dla ścisłości ma to zwykle interakcję jakąś też z tym Surgical Deep Strike. A też na przykład Deep Strike bez Overwatcha brzmi bardzo interesująco. Crusade Relikty. Niestety brakuje nam odwiecznego, e, najlepszego reliktu, jaki jest, czyli Vortex Granatu. Conversion Field jest bardzo fajne, bo daje inwa na piątce. Co więcej, jeśli zdamy tego save'a na szóstce, to odbijamy Mortala w, w kierunku przeciwnika. Tak samo Feel No Pain na piątce dla charaktera, przypomnę, dla Commandera również, e, brzmi interesująco. Fakt, że możemy mieć zatrute gąsienice na Tank Commanderze też brzmi interesująco. E, Hammer of the Heavens jest e, fajnym, bo to jest taki mini Death Strike tak naprawdę, bo wyznaczamy marker na stole, wszystko wokół potem dostaje obrażenia w tamtym miejscu, tylko tutaj nie możemy go przenosić. E, Glooming Mantle, Mantle, mimo że jest legendarnym reliktem, to jest bardzo fajny, bo sam sobie daje Lone Operative'a i Stealtha, a jeśli nasz dowódca dowodzi oddziałem, jak nazwa sugeruje, to oddział ma Stealtha i takiego gorszego Lone Operative'a tak naprawdę. Leer Mirror jest już takim mniej interesującym, legendarnym reliktem, bo to sprawia, że musimy, że to nosiciel będzie celem ostrzału lub szarży jednostki, która wyszła z Deep Strike'u. To znowu, e, przynajmniej raz na każdy movement, więc każdą jednostkę. E, I Fate Forge Weapon niestety nie jest tak fajny, jak wygląda, bo to zastępuje e, w cudzysłowie broń, którą mamy. To znaczy nie może być, ta broń już nie może być celem Weapon Enhancementu, Weapon Modification. A zyskujemy przerzut wound rolli i raz na grę Devastating Woundy tej broni, choć zwiększamy siłę naszej broni i liczbę ataków o, o, o to, która aktualnie jest tura, więc to już jest trochę mocniejsza umiejętność. Wciąż uważam, że no przynajmniej dla większości moich jednostek to nie będzie dobra umiejętność, może dlatego, że już większość z nich ma Devastating Woundy na swoich broni w melee.
E, tu mamy klasyczne e, kolejność rozstawienia stołu, którą sobie możemy pominąć. E, kolejna rzecz, którą Nachmund Gauntlet niestety wprowadza, mówię niestety, bo Krucjata zdaje się być sezon do tyłu. Podczas gdy Competitive otrzymał wyraźny opis akcji w Pariah Nexus, w Pariah Nexus dla Krucjaty akcje były wciąż popsute. To znaczy było, akcje można wywołać, gdy jednostka jest zdolna do strzelania, czyli gdy miał, ma assault i jest po bieganiu, albo gdy jest w melee i ma pistolet. Wtedy też jest zdolna do strzelania, może wykonywać akcje. Tu akcje są już sprowadzone do tego poziomu, jak wyglądają one w competitive playu. Co mnie cieszy, że jest, smuci mnie, że dopiero teraz. I największa, najdziwaczniejsza zmiana, czyli deploye, a właściwie reinforcementy, a właściwie przychodzenie z rezerw i posiłki. Otóż w tej kampanii nie wystawiamy całej naszej armii. W zależności od rozmiaru stołu wciąż przygotowujemy rozpiskę na tysiąc punktów lub tam na dwa tysiące lub na trzy tysiące. Ale przed w sumie zobaczeniem armii naszego przeciwnika musimy zdecydować, jak podzielimy naszą armię, ale wciąż w zakresie tych tysiąca punktów. Możemy przygotować do trzech rezerw, ale musimy przygotować najmniej dwie rezerwy. W zależności od naszego stanowiska nasze oryginalne rozstawienie może mieć czterysta punktów, rezerwy po trzysta, ale te rezerwy nie mogą przekraczać tysiąca wciąż, więc to nie może być tak, że mogą być do trzystu. Czyli nasz stół ma czterysta, jeśli mamy trzy rezerwy, to tak naprawdę każda i tak będzie miała po dwieście. No właśnie, czyli tak będziemy musieli wybrać to rozstawienie. Też dla ścisłości to nie jest tak, że musimy je wypełniać, czyli możemy sobie wziąć e, to, ten tryb, ten podział punktów i nasza główna, główna armia będzie miała czterysta punktów, nasza pierwsza fala będzie miała sto, nasza druga fala będzie miała dwieście i nasza trzecia fala będzie miała trzysta. Tak możemy sobie to oczywiście też podzielić. Albo możemy czterysta i trzysta i trzysta. Albo pięćset i dwieście, dwieście i sto. Wciąż nasza pierwsza fala będzie przychodzić na koniec naszego movementu w drugiej turze, nasza druga fala będzie przychodzić na koniec naszego movementu w trzeciej turze, nasza trzecia fala nigdy nie będzie przychodzić. Więc przygotowanie się na trzy fale nie widzę powodu. Naprawdę nie rozumiem konceptu tego pomysłu. Znaczy rozumiem narracyjny pomysł na, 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 na tą mechanikę. Faktyczny, growy niekoniecznie. Zwłaszcza, że myślałem, że może to jest tak, że jeśli wybiera się ten, jednak trzy fale wsparcia zamiast dwóch, to ma się trochę więcej punktów, bo każda może mieć do trzystu punktów, czyli w teorii mamy, mamy dziewięćset, mamy tysiąc trzysta punktów zamiast Zamiast tych, tych normalnych tysiąc, bo e, przyszły w posiłkach, więc jakby to jest pewien podatek, który zapłaciliśmy, dlatego mamy więcej tych punktów. Lub przynajmniej, że mogę mieć w, w rezerwie więcej niż tysiąc punktów, ale na stole mogę mieć wciąż maksymalnie przynieść tylko wciąż te tysiąc, czyli mogę mieć właśnie posiłki czterysta, trzysta, trzysta i trzysta, czyli tysiąc trzysta punktów, ale jeśli wystawiłem już trzysta i trzysta, to tych ostatnich trzysta nie mogę wystawić, bo to już przekroczyłoby tysiąc. Nie, to niestety tak nie działa. Nasza rozpiska ma tysiąc punktów, dzielimy ją sobie na sposób podany. Nie możemy nic więcej. Z opisu wynikało, że to ma być jakby przygotowanie na odpowiedź wroga, od, od, odpowiedź na aktualną sytuację na stole, ale nie do końca, zwłaszcza że to nie jest zwykłe wyjście z, re-, z rezerw, tylko jednostki z Deep Strike'iem wciąż wychodzą jako jednostki z Deep Strike'iem, ale może przesunę na stronę, która o tym opowiada, ale jednostki, które nie mają Deep Strike'a, e, muszą się wyjść z naszej krawędzi stołu w jednym calu od niej, więc jak dla mnie to jest bardzo duże ograniczenie, które nie wiem, czy się spodoba graczom. E, będę musiał niedługo już o, niedługo o nich ich o tym poinformować i zapytać o ich opinię. Bo mi osobiście ta, mechani-, ta mechanika niekoniecznie się podoba. Coś, co jest interesujące, coś, co jest ciekawe i co, e, myślę, że będzie używane, to Surgical Deep Strike. E, to jest porzucenie aktualnej, e, aktualnego balansu, jeśli chodzi o Deep Strike. Wiele jednostek ma umiejętność Deep Strike'u na inną odległość niż dziewięć cali i Games Workshop zablokowało wszystkie Deep Strike'i na bliżej niż sześć cali, a ta mechanika właśnie wprowadza dla każdej jednostki, która ma Deep Strike, Deep Strike na trzy cale. Tylko z pewnym kosztem. Otóż raz na turę, e, gdy jednostka wykonuje Deep Strike, możemy powiedzieć, że wykonuje Surgical Deep Strike. Może pojawić się nie bliżej niż trzy cale od wroga, ale za każdą jednostkę, za każdy model, przepraszam, za każdy model wroga w dziewięciu calach od nich, e, który się pojawi z Deep Strike'u, który nie jest szokowany i który ma O C większe niż zero, czyli tak wszystkie skaraby, bisty, e, dziwaczne stworki nie blokują tego, ale każdy model, który jakiś O C ma, e, nakłada karę na Surgical Deep Strike Test. Bo po tym, jak sobie zrobimy, e, takiego Deep Strike'a, bierzemy dwie kostki, rzucamy, do wynik-, od wyniku odejmujemy każdy model wroga i porównujemy sobie, e, z fikuśną tabelką tutaj. cztery więcej, wszystko jest ok. Czym niżej, tym gorzej. Zaczynamy od testu Battle Shocka, potem idziemy, jesteśmy zszokowani, a potem mamy Deep Strike Mishap. Rzucamy jeszcze raz na inne konsekwencje i najłat-, najgorszą, przepraszam, najlepszą rzeczą, jaką możemy wylosować, To D trzy Mortale i Battleshock. Najgorszym, jaką możemy wylosować, to jest Disaster, czyli po pierwsze D sześć Mortali, po drugie Battleshock. Do końca tury nie możemy strzelać ani deklarować szarży, więc tak naprawdę jesteśmy po prostu bezużyteczni w tej turze po tym Deep Strike'u. Inny fajny to jest to, że musimy się Deep Strike'ować w innym miejscu. To też bardzo ciekawa, ciekawy efekt tego naszego Deep Strike'u. Tak jak wspomniałem, można kontrolować dane, dane urządzenie. To daje nam dostęp do czterech różnych umiejętności. I tak, Perfectus Bastion pozwala, e, cytuję, master up to four reinforcement waves instead of three. E, o czym, o co chodzi z tymi falami e, posiłków, wyjaśnię później. E, Tower of Murmuration, czyli odpowiednik as, e, nie Astronomiconu, tylko e, chóru e, tych, nie nawigatorów, astropatów, tak. To pozwala nam dobrać dodatkowy jeden strategic goal, o tym też za chwilę. Dalej, Akradan Spaceport pozwala nam wykonać dwa Surgical Deep Strike'i zamiast jednego na turę. Dodatkowo jeden z tych testów będziemy mogli przerzucić. O tym też za chwilkę. Prawie jakby zrobili to w tej kolejności. Prawie jakby powinni, powinni e, najpierw wyjaśnić umiejętności, a potem wyjaśnić, jak działa kampania. E, to jest rzadki przypadek, kiedy może edytujący Max zrobi tak, że już wyjaśniłem wszystkie te umiejętności, żeby to lepiej trochę brzmiało dla was, drodzy widzowie. I ostatni, Emperor's Voice. To jest prawdopodobnie najpotężniejsze, biorąc pod uwagę, jak działa ta kampania. Za każdym razem, gdy ktoś się pojawia z statycznej rezerwy, wrzucamy kostką na pięć plus, ta jednostka dostaje D trzy Mortal Woundów. To jest bardzo niebezpieczne. Wyjaśniłem już dlaczego. Dalej mamy agendy. W końcu akcje są ładnie opisane. Jest znacznie więcej agend, które są zablokowane dla kogoś. Po trzy dla atakera, po trzy dla defendera. Dawniej było tak, że w najgorszym wypadku była to jedna agenda, która była w cudzysłowie zablokowana, dostępna tylko dla danej grupy. Tutaj mamy już większą grupę, co będzie moim zdaniem bardziej graczy motywować, żeby właśnie tym atakerem być, a tym defenderem być, żeby korzystać ze swoich ulubionych agend. No i dalej oczywiście mamy misję. Coś nietypowego, bo mamy taką jakby generyczną misję w postaci tego e, Strategic Strike'a. Nie kojarzę, by w, w tym e, w Pariah Nexus była taka po prostu generyczna. Tak się zastanawiam, czy ona w ogóle jest. Jest na, jest na, jest na tabelce. W każdym razie nigdy nie grałem takiej po prostu generycznej. Tutaj dosłownie nie ma, nie ma nic, e, co by jakkolwiek urozmaicało to jest po prostu pięć markerów na stole. No i dalej mamy już inne, e, powiedziałbym nawet, że standardowe misje.
Że jakoś żadna mojej specjalnej uwagi nie zwróciła. Jest jedna, która ma bardzo fajne rozstawienie stołu. I oczywiście są na ko-, o, tu też jeszcze kolejny bardzo ciekawy deployment. No i oczywiście są trzy misje na większe stoły. Podsumowując, to jest aktualnie moje najmniej ulubione rozszerzenie, rozszerzenie do Krucjaty. Moim zdaniem Pariah Nexus był najciekawszy. Ten Strategic Footing, który był, był tam wprowadzony, dał trochę więcej interakcji między graczami, jeśli chodzi o właśnie wybór, kto jest attackerem, kto jest defenderem. Zbieranie czarnego kamienia było opcjonalne, ale było bardzo promowane, głównie dla doświadczenia dla charakterów. Więc wszystkie, wszystkie te mechaniki się zazębiały między sobą, były bardzo fajne. Tak samo wielu graczy lubiło relikty i agendy, które tam były. Jedyne, co był problem, to brakowało ulubionej agendy każdego gracza, czyli niszczenia pojazdów przeciwnika. To jest agenda, którą zawsze ludzie chcieli brać, nie tylko przeciwko mnie, i akurat w Pariah Nexusie nie ma. Tyrannic War miał tą e, śmieszną drzewko rozwoju łowców bestii i wielgachnych bestii. Z tego nikt nie korzystał, bo to blokowało normalny, znaczy nie blokowało normalnego rozwoju, ale cechy niekoniecznie były dobre, a trzeba wyda- było wydawać rekwizycje na awanse w tym drzewku. Gracze zwykle na to rzeczy nie mieli. No tu specjalną mechaniką są e, epiccy bohaterowie, których nie używamy. Dziwaczny Deep Strike, który, przepraszam, Deep Strike jest ok, Deep Strike jest fajną mechaniką. Dziwaczny Deployment, który myślę, że nie będzie podobał się graczom, ale z, przywrót, przywrót, przywrócenie akcji myślę, że jest ciekawe. I sam koncept, ta mechanika drużynowego grania też myślę, że jest interesująca. Szkoda, że w samej książce nie ma w takim razie zasada dwa na dwa gier. To wszystko jest tylko w White Dwarfie, bo moim zdaniem mogło być e, bardzo skrótowo pokazane, jak takie rozgrywki można prowadzić w tej książce do Krucjaty. No i też umiejętności, e, relikty, agendy wydają mi się być na oko spoko. Jak najbardziej zagramy w tym systemie. Czy będziemy go lubić, e, czy będziemy w nim często grać, e, tu już mi ciężko powiedzieć. Zobaczymy za dwa miesiące prawdopodobnie. To tyle, jeśli chodzi o Nachmund Gauntlet. Następnym razem, gdy się usłyszymy, drodzy widzowie, wrócimy sobie do Gwardii w jakimś zakresie. Do usłyszenia następnym razem.